Tak, włączam muzyczkę podkładową. Taki mam ostatnio kaprys, że będę opowiadał na tle muzyki, której słucham. Przy okazji oczywiście zagadka kolejna. Na poprzednią jeden mój fan odpowiedział, zgadł, jaki zespół występował. A dziś kolejny. Dla ułatwienia dodam, że to nagranie powstało w czasach, kiedy jeszcze istnieli Beatlesi. Także ma już sporo lat, a ja dzisiaj wyciszę to trochę za chwilę i nawiążę do filmiku, który zamieściłem tylko co. A mianowicie był film o tomanowskiej końcówce takiej nowej, znaczy nowej, no 5 lat już ją oferują, z procesorem, a to jest wersja starsza, chyba 15 lat już jest sprzedawana, z którą miałem trochę różnych przygód i myślę, że będzie ciekawe właśnie opowiedzieć o tym wzmacniaczu. To się nazywa D4 na 500. Tutaj żadnego procesora nie ma, ale końcóweczka jest też w 1U. Jak widać bardzo zgrabna, bo płytka, dwa razy płytsza od tamtej. I co ciekawe, deklarowana moc jest dokładnie taka sama, czyli 250 watów na 8 ohmach i 500 na 4. Ja tą końcówkę mierzyłem, jak tylko ona się pojawiła na rynku. Rzeczywiście wymierzyłem tam ponad 200 watów przy mniejszym napięciu zasilania, bo wtedy miałem dużo mniejsze napięcie w sieci, ale wymierzyłem około tam 230 chyba watów. No ale niestety wpadłem na pomysł, że przetestuję też ją na 4 i w momencie, kiedy obciążyłem nawet nie 4 kanały, tylko 2 4 ohmami, trochę końcówka po, że tak powiem, no pod tym obciążeniem sobie tam była, po czym wybuchła. Dosłownie wybuchła, <laughs> bo był jakiś wystrzał straszny w środku. Przepaliła własny bezpiecznik, mój bezpiecznik domowy, no i generalnie trzeba było ją odesłać do producenta, czyli do firmy Thomann. I co ciekawe, Przysłano mi od razu, tam parę dni to trwało, przysłano mi, wydawało mi się początkowo, że tak szybko naprawili, ale nie, bo w papierach było napisane, że wzmacniacz nie podlega naprawie, w związku z tym wymieniają mi go na nowy. Swoją drogą pod tym względem Thomann jest w porządku. <laughs> No i tutaj nie można mieć do nich żadnych zastrzeżeń. Natomiast sama końcówka, no cóż, widać, że upchnięto dużo elementów w małym rozmiarze. Są tutaj dwa wentylatorki, jeden chłodzi przetwornicę, a drugi chłodzi dwa wzmacniacze. Na dole są aluminiowe radiatory, do nich są przykręcone te tranzystory. Tu są właśnie dwa podwójne moduły końcówek. No i tak jak mówię, przetwornica. Oczywiście patrząc na ten transformatorek, jasne jest, że ten zasilacz nie może obsłużyć 2 kW, a taka moc powinna być, jeżeli by przyjąć założenia katalogowe, że to jest 4 razy 500 W na 4 ohmach. Troszkę ściszę tą muzyczkę, bo wydaje mi się, że mnie nieco zagłusza. O. I dalej. No więc, tak jak powiedziałem, końcówka jest mała, zgrabna, czterokanałowa. W przeciwieństwie do tamtej nowej ma jednak potencjometry, którymi można łatwo kanał wyciszyć. Klipy, tutaj wszystko dobrze działa, dobrze pokazuje, że jest już przester. W każdym bądź razie, gdyby nie ich awaryjność tych wzmacniaczy, bo ja tam również na wielu forach na ich temat czytałem, no w pewnym momencie to był jeden z bardziej awaryjnych chyba wzmacniaczy oferowanych przez Thomanna. Być może coś poprawili po latach, skoro dalej ją sprzedają i ona kosztuje w tej chwili 1700 zł. Tamta nowa kosztuje 2,5, więc jest sporo tańsza. Przy, tak jak mówię, podobnej deklarowanej mocy. Ale tutaj nie ma żadnych dziwolągów, jeżeli chodzi o chłodzenie. Przodem wciąga, tyłem wydmuchuje. Wszystko tu jest, że tak powiem, normalne. Także mówię, końcówka o tyle sprawdzona, że no już 15 lat jest w produkcji. Ja ją używałem do takich na przykład zestawów, gdzie były dwie satelity pracujące w 8 ohmach, sub pracujący też albo pojedynczy sub pracujący w 8 ohmach, to wtedy no niestety moc na wszystkich paczkach była jednakowa.
Ale za to był jeszcze jeden kanał do wykorzystania na przykład do odsłuchu. Jak była chałturnicza kapela, wstawiali sobie dwie satelitki i jeden sub i jeszcze mieli do dyspozycji jeden odsłuch i wszystko z tego małego urządzonka. Druga opcja była taka, że tak samo dwie ośmioomowe satelity, ale dwa kanały były łączone w mostek. Oczywiście wyłącznie na 8 ohmach. Ten głośnik musiał być ośmioomowy. No i wtedy ona dawała tam, już nie pamiętam, chyba ze 450 watów na 8 ohmach w mostku. Oczywiście to już było duże obciążenie dla zasilacza, ponieważ tak jak wiadomo, jeśli końcówka pracuje stereofoniczna w mostku, to jeśli podłączymy jej obciążenie ośmioomowe, to dla każdy wzmacniacz widzi jakby 4, czyli można powiedzieć, że przy pracy ośmioomowej, jeśli zmuszamy wzmacniacz do pracy w mostku na 8 ohmów, to tak jakbyśmy podłączyli dwa kanały 4-ohmowe. Trzeba o tym wiedzieć, bo to jest bardzo ważne. Natomiast, żeby nie przedłużać, to tak naprawdę mimo wszystko, mimo tej jej dość sporej w pewnym czasie awaryjności i tak dalej, to ta końcówka naprawdę bardziej mi się podoba niż tamta. Po pierwsze dlatego, że tak jak mówię, jest płytsza, jest bardzo łatwo ją zamontować nawet na takim efektowym, że tak powiem, raku. Jest lekka, no tamta też nie jest ciężka i gdyby w tym wzmacniaczu zastosować nieco bardziej wydajny zasilacz, to już w ogóle by było bardzo fajnie. Jeżeli chodzi o brzmienie, no to na ten temat się nie będę wypowiadał, natomiast muszę powiedzieć, że nie ma brumów, nie ma szumów, nic tam się z nią specjalnie akustycznie, że tak powiem, jest, można powiedzieć, taka dość przezroczysta, chociaż górę ma, no powiedzmy, nie rewelacyjną, ale to zawsze zazwyczaj tak jest z tą górą, jeśli chodzi o wzmacniacze, które mają właśnie zasilacz impulsowy, a przede wszystkim jeśli mają no niezbyt wyrafinowaną konstrukcję tej klasy D. Tutaj wszystko się opiera na jakości właśnie tych dwóch elementów. I jeszcze jedną rzecz muszę powiedzieć i wyraźnie to podkreślić, że tak jak w poprzednim filmie wspomniałem, że wśród wszystkich wzmacniaczy Thomanna jedynym godnym polecenia według mnie jest TSA 4700, to jest to oczywiście nieprawda, bo miałem na myśli takie końcówki, że tak powiem, nowoczesne, czyli właśnie z przetwornicą, znaczy zasilaczem impulsowym i tego typu. Tamta TSA 4700, którą zresztą mam, bo ja ich dużo w swoim czasie używałem, oferowałem w takich tam zestawach dla klientów, jak już przestałem robić własne wzmacniacze. No i ta 4700 ma co prawda przetwornicę, znaczy impulsowy, ta przetwornica nie powinno się mówić, tylko się powinno mówić zasilacz impulsowy, ale ja to tak czasami wymiennie traktuję. Dlatego tamta ma zasilacz impulsowy, ale końcówkę ma klasyczną. I dzięki temu na przykład sinus tamtej końcówce, jeśli się go ogląda na oscyloskopie, wygląda tak, jakby to był normalny wzmacniacz w klasie powiedzmy AB. Przy w miarę przyzwoitym zasilaczu, nawet tego typu beztransformatorowym, jeśli jest klasyczna końcówka, to z pewnych punktów widzenia jest to optymalne rozwiązanie, bo wzmacniacz jest lekki, a nie ma tych wad właśnie końcówek w klasie D, które muszą być bardzo dobrej jakości, żeby nie było różnicy między właśnie nimi a taką klasyką w formie AB czy H. Dlatego ta końcówka, mówię, skoro nadal ją sprzedają, znaczy jest na nie popyt i uważam, że... A, jeszcze jak powiem, bo nie dokończyłem tematu, jak się popsuła. Bo jak mi przysłali tą kolejną, nową, to ja tą nową też zacząłem katować. Ale wszystko było dobrze. I później ona stała w raku, ja tam sobie coś tam na niej grałem i w pewnym momencie zauważyłem, że jeden kanał, któryś tam trzeci bodajże, coś zaczyna świrować. I okazało się, że ten kanał po prostu wyłączał jakby cały wzmacniacz. Jakieś tam zabezpieczenia widocznie związane z jakimś uszkodzeniem tego kanału powodowały to, że wyłączała się cała przetwornica, chyba wszystko. No i zaczęło mnie to wkurzać i mówię, dobra, ja ją tutaj jeszcze trochę bardziej pomęczę i zobaczę, co będzie dalej. Jak ją tak zacząłem rzeczywiście, podłączyłem ją pod opornicę, pod oscyloskop, dałem jej trochę czadu, no to niestety podobna była sytuacja jak z tym pierwszym wzmacniaczem, czyli wybuchł. <laughs> Ale ponieważ już był po gwarancji, więc sobie odpuściłem wszelkie z nim działania, odłożyłem go na półkę i tak stał do zeszłego roku. W zeszłym roku udało mi się kupić drugi, tanio, też uszkodzony i akurat specjalnie go pytałem się człowieka, co jest popsute. On powiedział, że jeden kanał nie działa, ale wszystkie pozostałe działają. Z tego można było wyciągnąć wniosek, że przetwornica jest sprawna i tylko jeden z tych dwóch tutaj kanałów nie działa. Więc co zrobiłem? Kupiłem ten wzmacniacz za niewielkie pieniądze i wziąłem z mojego tego popsutego, gdzie była uszkodzona przetwornica i jeden z trzech kanałów, wyciągnąłem dwa kanały, które były sprawne, założyłem do tego, który miał wspólny zasilacz i w ten sposób z dwóch uszkodzonych Uzyskałem jeden dobry. I to jest właśnie ten egzemplarz. On już jest przetestowany, wszystko w nim działa. Tylko mówię, no trzeba było dwóch. Bo naprawienie tych wzmacniaczy, mimo że starałem się oczywiście tutaj, bo jak padł zasilacz kolejny w tym wzmacniaczu, no to zacząłem tam go rozbierać, kombinować. Oczywiście tutaj te tranzystory w przetwornicy były uszkodzone, ale co gorsza, uszkodzony był też trafo. No i to już w zasadzie zakończyło z mojej strony działania i odłożyłem na półkę. No ale tak jak mówię, udało się z dwóch złożyć jeden. Gra, pewnie będzie też zamontowany w jakimś tam raku i być może komuś się jeszcze przyda. Na pewno będzie tańszy niż nowy, prawda? No a myślę, że nawet może będzie i lepszy niż nowy, bo tutaj już co się miało popsuć, to można powiedzieć, że się popsuło. Zobaczymy. Na razie niech sobie jeszcze pogra trochę muzyczkę, ja tam przełączę na taki utwór, który mi się akurat bardzo podoba, ale to będzie koniec filmu. Znikam z kadru i tak jak mówię, zagadka, kto to gra. 68 rok. Zaraz uruchomię, przewinę tylko do takiego momentu. Moment. Przepraszam, ale no nie jest tak łatwo mi to. O, to będzie zaraz ten utwór. Bardzo króciutko, bo już nie mamy... Ile mamy czasu? 14 minut. No, pewnie z pół minutki pogra, ale proszę posłuchać. Jest naprawdę nie ten, który będzie za tym. Zaraz się zacznie. Proszę posłuchać. Mnie się takie klimaty niesamowicie podobają. Ja lubię po prostu taką muzykę, kiedy jeszcze była harmonia, melodia.
Doing what I'm told, really getting old to me. I can't hack this jive of being home by 5, you see. I got to know.
Muszę kończyć. Szkoda. Ale można sobie poszukać i posłuchać.
Living a